Ty, ja nic nie robię. Ja, proszę państwa, dwanaście go, czternaście godzin na dobę, piątek, świątek, świątek, piątek, świątek, świątek. czternaście, szesnaście godzin na dobę, tak, jestem obłożony robotą, tak. Każda metr siedemdziesiąt, trójka z przodu, blond włoski, tak. Nie żartowałem, głupi jestem, nie, nie. Metr sześćdziesiąt osiem się łapią. Nie, żartowałem, głupi. Nie, ale słuchajcie, najgorzej, jak zapraszają na rauty, na takie, wiesz, tego. Ty, dostaję ostatnio zaproszenie, przysięgam, nie ściemniam, możecie nie wierzyć. Zaproszenie jest napisane jak byk. Zaproszenie. Ambasada de la France. Ambasada de la France. Ty, ja sprawdziłem w słowniku. To jest ciężka choroba. Ale mówię, ryzyk fizyk. Raczej idę. Zawsze przed wyjściem staję przed lustrem, ogolony i muszę sobie przysięgnąć przed lustrem, bo ja mam bardzo, strasznie mam słabą, silną wolę. Więc sobie przysięgam, mówię, Cezary, co sobie przysięgasz przed dzisiejszym wieczorem? Co... Gdzie mi się odwracasz tam? W oczy mi patrz tu! Co sobie przysięgasz przed dzisiejszym wieczorem? Otóż przed, przed dzisiejszym... Głośniej mi! Przed dziś głośniej! Przed jeszcze głośniej! Przed dzisiejszym wieczorem przysięgam otóż uroczyście, iż nie będę pił! Jak postanowiłem, tak zrobiłem. Słuchajcie, przychodzę na bankiet. Ludzi tak tu, pod takim namiotem. No może trochę mniej. Pełno ludzi, słuchajcie, wszyscy odwaleni, wyfiokowani, wszyscy. A ja po francusku to co? Troszeczkę. Nudno! Słuchajcie, ja na takich imprezach się czuję jak strażak. No bo wszyscy gorzałe, a ja z wodą. Babką, jak się te perfumy wszystkie wymieszały, ty nie daj Bóg zapałkę odpalić. Chodzę, nudzę się, ty nagle, nie uwierzycie, przysięgam, cud, przede mną wyrasta bar. Za barem nasz chłopak, Polak mówi, panie Cezary, panie Cezary, co podać? Ja mówię, nie będę pił! Chłopak wpadł za bar, wyszedł, mówi, <laughs> czyli wódka i ogórek. Ja mówię, <laughs> no, ech ty, ty mój mały psychologu. Po pierwszej secie cud! Bardzo fajna impreza. Ludzie sympatyczni. Zacząłem nawet szprechać. I to w paru językach naraz. Druga seta, drugi cud. Ty, pusto, parkiet mój.
Po pół litrze robię to, co po pół litrze. Czyli szukam kobiety swego życia. Znaczy, na tę noc. Kolejny cud. Pojawiła się ona. Słuchajcie, ona! Po przekątnej było wejście, weszła ona, mój ideał. Wysoka, szczupła i bardzo, bardzo, ale to bardzo skromna. Tak miała, tak miała rączki złożone. Nóżka tak, oczkami tak zamiatała, tak. Super, takiej długiej czerwonej kreacji do kostek. Długiej, takiej purpurowej, można powiedzieć, kreacji do kostek. Weszła, ty jak ona weszła. Ona zrobiła takie wrażenie. Ona weszła, cała sala. Cicho. I cisza kompletna. Ja ten moment wykorzystałem sru, sru, sru łokciami. Stanąłem naprzeciwko niej, wdech na klatę, rączki luźno. Mówię do niej, cześć, maleńka. Ja mówię, zatańczysz? A ona mówi, nie. No więc grzecznie pytam dalej. Pogięło cię? Ja mówię, czemu? Ona mówi, nie zatańczę z panem z trzech powodów. Ja mówię, dziecko, wymień jeden. Ona, po pierwsze, pan jest kompletnie pijany. Mówi, ja? Pijany po czym wnosisz? On, przez ten czas, jak my tu rozmawiamy, pan już trzy razy upadł i wstał. Ja mówię, dziecko, bo ja szybko wstaję, tak? Ja szósta trzydzieści jestem na nogach. Drugi powód. Pan wybacz, ale to, co grają, to jest hymn Francji. <laughs> Nie komentowałem, jestem głupi, tak? Ja mówię, trzeci powód. Ona mówi, pan wybaczy, ale ja jestem kardynałem.